To włączam.
Dzień dobry Państwu. Po niedługiej przerwie tygodniowej widzimy się ponownie. Prorocze stały się słowa Pana Skarbnika. Tym samym otwieram sześćdziesiątą sesję Rady Miejskiej w Okonku. Witam wszystkich przybyłych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze udział trzynastu radnych, nie dwunastu, tak? dwunastu radnych, przepraszam, nieobecny na chwilę obecną radny Koczela, radna Stępniak i radny Bobrzyński. Skład pozwala nam na podejmowanie prawomocnych uchwał. Informuję, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza Okonka z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i odczytam Państwu wniosek pana burmistrza. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami, wnoszę o zwołanie na dzień piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sesji Rady Miejskiej w Okonku z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Podjęcie uchwał w sprawie. I jako pierwsza zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I dwa. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziestego drugi do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt trzeci. Zakończenie obrad. Krótkie uzasadnienie do wniosku. W celu prawidłowego funkcjonowania, funkcjonowania gminy niezbędne jest podjęcie uchwał, których projekty wraz z uzasadnieniem zostały dołączone do wniosku. Biorąc pod uwagę powyższe, zwołanie sesji w wyznaczonym dniu jest uzasadnione. Burmistrz Okonka Andrzej Jasilek. Szanowni Państwo, tym samym przechodzimy do porządku obrad, który przedstawia się następująco. W dzisiejszym dniu otrzymaliście Państwo materiały na, na dzisiejszą sesję i tym samym tak, punkt pierwszy, otwarcie sesji i stwierdzenie kworum, punkt drugi, podjęcie uchwał w sprawie i punkt jako pierwsze yy, zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, dwa zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt trzeci, zakończenie obrad. Przechodzimy do punktu drugiego dzisiejszej sesji, to jest podjęcie uchwał w sprawie. I jako pierwsza zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Poproszę może tutaj pana skarbnika o omówienie projektu uchwały z racji tego, że jest to projekt przedstawiony nam w dniu dzisiejszym I oddaję głos panu skarbnikowi.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni. Rozmawialiśmy podczas ostatniej sesji na wniosek, że spotkamy się dzisiaj omawiać przede wszystkim zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, ale również sygnalizowaliśmy możliwość pojawienia się dodatkowych elementów, które wymuszą podjęcie również uchwały zmian w budżecie i tak też się stało. Jeżeli otworzymy uzasadnienie do uchwały, na którym najlepiej będzie nam omówić proponowane zmiany, to widzicie Państwo ogółem wzrost dochodów i wydatków budżetowych o kwotę dwieście czterdzieści trzy tysiące złotych, z czego dwieście dwadzieścia sześć tysięcy czterysta czterdzieści złotych jest to kolejna transza przekazana przez wojewodę wielkopolskiego na wypłatę dodatków węglowych. Następnie kwota jedenaście tysięcy siedemset trzydzieści, również kolejna transza z Urzędu Wojewódzkiego na wypłatę dodatków w zakresie innych źródeł ciepła. Następnie kwota trzech tysięcy złotych na podstawie podpisanego dwunastego grudnia porozumienia dofinansowania programu Asystent Rodzinny na rok dwa tysiące dwudziesty drugi w ramach środków Funduszu Pracy i kwota tysiąc osiemset trzydzieści złotych w punkcie jeden cztery na finansowanie dodatkowych zadań oświatowych związanych z, z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. I Szanowni Państwo, te wszystkie zmiany zawarte w punktach od jeden jeden do jeden cztery znajdują odzwierciedlenie w zakresie wydatków budżetowych. Ponadto w punkcie dwa cztery i dwa pięć dokonuje się przeniesień pomiędzy działami, rozdziałami i paragrafami klasyfikacji budżetowej w, w ramach wydatków bieżących bez korekty ich ogólnego poziomu i zmiany te mają na celu dostosowanie struktury wydatków do faktycznych potrzeb. I są to, to wszystkie elementy niezbędne do prawidłowego funkcjonowania, które zawarliśmy w projektowanych zmianach do budżetu gminy. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi za wyjaśnienia, omówienie projektu. Otwieram dyskusję. Czy są może pytania do projektu uchwały? Pan burmistrz, proszę, oddaję głos.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w związku z tym, że na poprzedniej sesji pan radny Choroszewski zapytał o dodatki węglowe, a dzisiaj podejmujemy, podejmujemy też uchwałę o zwiększenie wydatków na dodatki węglowe, to szybciutko poinformuję dla ogółu. W takim razie, żeby wszyscy orientowali się, jak to wygląda, mam wynotowane dokładnie.
Wniosków na dodatek węglowy złożono dziewięćset trzydzieści dziewięć, w tym negatywnie rozpatrzonych, czyli odmownie dwieście jeden, czyli pozytywnie siedemset trzydzieści osiem. Wypłacono do tej pory dodatki na pięćset trzydzieści wniosków. Zostało jeszcze do realizacji sto czterdzieści cztery wnioski. I teraz, szanowni państwo, na te osiemset prawie pozytywnie rozpatrzonych wniosków i pięćset trzydzieści już wypłaconych, to zaświadczenia o y, otrzymaniu dodatku, a zaświadczenie jest potrzebne, żeby ewentualnie skorzystać z tej y, y, ceny niższej przy zakupie węgla, to tylko takich zaświadczeń złożono, y, nie złożono, tylko zabrano, czyli yy, tak, odebrano sto trzydzieści dziewięć, co stanowi osiemnaście procent wszystkich złożonych wniosków, które zostały pozytywnie rozpatrzone. Jeżeli ktoś yy, chciałby zadać pytanie co do węgla, to powiem, że wygląda w ten sposób w tej chwili, że yy, dla gminy Okonek węgiel już został zapłacony przez dostawcę bezpośredniego, czyli przez Złotowiankę, spółdzielnia Złotowianka, z tym, że dostawca jeszcze za ten zapłacony węgiel nie dostarczył nam tego węgla. Czekamy na, na dniach, może być to, może i dzisiaj była dostawa, nie sprawdzałem, może być to jutro. W każdym razie procentowo, jak Państwo widzicie, zainteresowanie, jeśli chodzi o węgiel, przez mieszkańców gminy Okonek jest niewielkie, bo to w granicach osiemnastu procent. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu burmistrzowi za wyjaśnienia. Przypominam, że jesteśmy w punkcie, w trakcie dyskusji i jeszcze raz zapytam, czy są uwagi bądź jakieś pytania do projektu uchwały? Nie widzę, jeżeli nie ma, zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Proszę kolejne głosowanie, jako pierwszą radną Grzegorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Miałszygrosz, radna Peczyńska, radny Przybylski, radny Choroszewski, radny Berczyński, radna Miśta, radny Świderski, radny Głowacki, radny Korzeniowski.
Jestem za. Jestem za. Jestem za.
Jestem za. Dziękuję Państwu za głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Przechodzimy do punktu drugiego w punkcie uchwały, czyli drugiej uchwały dzisiejszej sesji dotyczącej zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego ósmego. I czy pan skarbnik chciałby się w kilku słowach odnieść do tego projektu uchwały? Jeżeli tak, to proszę.
Tak, Szanowni Państwo, poza dostosowaniem wieloletniej prognozy finansowej w części zasadniczej do przyjętych właśnie zmian w budżecie, dochodzą korekty, o których wspominałem na poprzedniej sesji i zawarte są one na stronie szesnastej oraz siedemnastej objaśnień do wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Najistotniejsze oczywiście dotyczą załącznika numer dwa projektu uchwały, a mianowicie wykazu planowanych przedsięwzięć. I tutaj korekta w zakresie pierwszego zadania inwestycyjnego, bardziej techniczna, a mianowicie odnośnie rozbudowy i przebudowy modernizacji oczyszczalni ścieków w Okonku. Następuje tylko przeniesienie kwoty dwustu tysięcy złotych z planowanych wydatków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i wzrost w analogicznej wysokości wydatków dwa tysiące dwudziestego czwartego roku bez zmiany planowanych nakładów inwestycyjnych ogółem. Czyli tutaj jest to korekta czysto techniczna. I istota dzisiejszego spotkania i zmiana w zakresie przedsięwzięcia pod nazwą budowa sieci wodociągowej, kanalizacji sanitarnej i kanalizacji deszczowej w Okonku. Rozmawialiśmy o tym, że planowany jest, planowany jest aneks do zawartej umowy głównej na realizację tego kontraktu, który będzie rodził wzrost wydatków na to zadanie w odniesieniu do podpisanych zobowiązań o kwotę około pięciuset tysięcy złotych. W związku z faktem, że rozstrzygnięcie przetargowe pozwalało nam zrealizować to zadanie w kwocie niższej od wstępnie planowanej w wieloletniej prognozie finansowej, stąd też do zawarcia tego aneksu potrzebujemy zmiany łącznie planowanych dotychczas nakładów tylko o dwieście osiemnaście tysięcy złotych, co zawarte jest w punkcie drugim omówionych przedsięwzięć na stronie siedemnastej przedstawionego Państwu dokumentu. I tutaj widzimy, że zmienia się ogółem projektowane nakłady na przedsięwzięcie o kwotę dwieście osiemnaście tysięcy złotych, zwiększenie w całości limitu wydatków dla dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, stąd też ta zmiana nie była odzwierciedlona w przyjmowanych przed chwilą zmianach budżetu gminy. Będzie ona y, uwzględniona w przyjmowaniu uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ale Już po podjęciu przez Państwa dzisiaj decyzji o zmianie wieloletniej prognozy finansowej w kontekście tego przedsięwzięcia, zgodnie z wstępnymi ustaleniami z wykonawcą będziemy mogli procedować zmianę realizacji tego kontraktu w części optymalizacyjnej zastosowanych rozwiązań, a ustaliliśmy, że tą odpowiedź wykonawca otrzyma do dnia szesnastego grudnia, czyli, czyli do jutra, stąd też dzisiejsze spotkanie. Czyli konkludując, najistotniejsza zmiana, ogółem planowane wydatki zwiększamy o dwieście osiemnaście tysięcy złotych. Całość będzie wynosiła wówczas pięć milionów dziewięćset osiemnaście tysięcy złotych, z czego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest planowane siedemset dwadzieścia pięć tysięcy złotych oraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pięć milionów sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi za wyjaśnienia. Otwieram dyskusję. Czy są pytania do projektu uchwały? Radny Berczyński, proszę.
Ja mam pytanie do pana skarbnika. Pan wspominał tydzień temu, że ta zmiana wynika y, przede wszystkim ze średnicy rur, tak? Y, mam takie pytanie, czy projektant y, przewidział inny przekrój, tak? W dokumentacji, a wykonawca po rozeznaniu terenu, przejęciu placu budowy stwierdził, że no, te rury po prostu są za małej średnicy i wymagane są większej y, średnicy. Czy tak to rozuma- y, należy rozumieć?
Użyłem stwierdzenia optymalizacja i tak też jest w ustaleniach, które jeszcze wczoraj były czynione pomiędzy trójstronne, pomiędzy wykonawcą, przedstawicielem inwestora oraz projektanta. Tu chodziło o kwestię optymalizacyjną, a mianowicie niewielkie spadki, które, które wynikają z ukształtowania terenu, wykonawca stwierdzał, że mogą rodzić, mogą rodzić w przyszłości problemy eksploatacyjne. Stąd też zasugerował, że bardziej efektywnym rozwiązaniem byłoby zwiększenie średnic, jeżeli chodzi o kanalizację sanitarną oraz kanalizację deszczową, bo również dostosowującą do drugiej inwestycji, czyli drogę na Borowo, gdzie w drodze zaprojektowana była kanalizacja deszczowa o większych średnicach. Stąd też to jest kwestia optymalizacji inwestycyjnej, czyli zwiększenia efektywności funkcjonowania tej sieci i tutaj wykonawca, wykonawca nam sugerował, że powinno to poprawić funkcjonowanie operatora na tej sieci, czyli wyeliminować potencjalne, potencjalne zatory, czy też ilość zatorów występujących podczas eksploatacji. Tak to wygląda, czyli chodzi tu o zmianę średnicy, zwiększenie średnicy, która poprawi efektywność przy istniejących niewielkich spadkach, bo pamiętajmy o tym, że tu w większości projektowana jest kanalizacja grawitacyjna, jeżeli chodzi o kanalizację sanitarną. Tak to wygląda, stąd też Biorąc pod uwagę, że, że to, to nie tylko jest kwestia wydatków inwestycyjnych, ale musimy brać pod uwagę również wieloletnią później eksploatację, to y, przyjęliśmy, przyjęliśmy to rozwiązanie y, optymalizacyjne za korzystne dla y, efektu końcowego zadania inwestycyjnego.
Dziękuję panu skarbnikowi za wyjaśnienia. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tej kwestii? Jeżeli nie, zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziesty jeden. Czy dwadzieścia osiem teraz? Tu mamy dwadzieścia osiem. Dobrze, dobrze. dwa tysiące dwudziesty osiem. I kolejno proszę o głosowanie radnych. Radna Grzegorczyk, radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Miałszygrosz, radna Peczyńska, radny Przybylski, radny Choroszewski, radny Berczyński,
Jestem za.
Jestem za.
radna Miszta, radny Świderski, radny Głowacki, radny Korzeniowski. Jestem za. Dziękuję Państwu za głosowanie. Stwierdzam, że ta uchwała również została podjęta jednogłośnie. Tym samym dotarliśmy do punktu trzeciego dzisiejszej sesji, zakończenie obrad. Zamykam sześćdziesiątą sesję Rady Miejskiej w Okonku. Dziękuję wszystkim za udział w sesji.
Czy jeszcze będzie sesja przed świętami?
Może być.
Jak przelewy przyjdą kolejne.